Pora południowa. Wojewódzki Szpital w Toruniu, oddział chemioterapii. Na jednym z łóżek, w siadzie skrzyżnym, siedzi młody mężczyzna. Jego głowę okrywa cienka chusta, spod której prześwituje łysa skóra. Choć chemioterapia wyczerpuje jego ciało, w oczach widać determinację. Na twarzy ma gogel wirtualnej rzeczywistości, a na głowie dziwne urządzenie sterownik elektroencefalograficzny, który pozwala mu poruszać się w cyfrowym świecie za pomocą myśli. Dziś bohater jest w wirtualnym barze. Wirtualne postaci zaczepiają go, szukając zaczepki. Mężczyzna koncentruje się, myśli, lewo, prawo, lewo, prawo. Każda myśl to cios, każdy ruch głowy to zmiana kierunku. Walka jest prosta, ale wymaga skupienia. To nie tylko gra, to terapia. Wierzy, że dzięki temu nauczy się kontrolować swoje sny, stawić czoła koszmarom, które nawiedzają go każdej nocy. Kiedyś był hedonistą, żył chwilą, nie zastanawiając się nad sensem istnienia. Choroba zmieniła wszystko. Zaczął szukać odpowiedzi na pytania, które wcześniej go nie interesowały. Przez internet odkrył fikcjonalizm, filozofię, która pozwalała mu traktować duchowość jak grę, a wiarę jak narzędzie do osiągnięcia wewnętrznego spokoju. Nie wierzył w Boga w tradycyjnym sensie, ale czuł, że coś go omija. Chciał znaleźć swoją duchowość, nawet jeśli miała być tylko wytworem jego umysłu. Wirtualna rzeczywistość stała się jego świątynią. W grze walczył z potworami, rozwiązywał zagadki, doświadczał emocji, których brakowało mu w realnym świecie. Każda sesja to była medytacja, trening umysłu, który miał go przygotować na najtrudniejszą walkę z samym sobą. Wierzył, że jeśli nauczy się kontrolować swoje myśli w grze, zrobi to samo we śnie. Koszmary przestaną go nękać, a on odnajdzie spokój. Chemia kapała leniwie z kroplówki, ale on nie zwracał na to uwagi. Był teraz w piekle, strzelając do demonów. Ktoś mógłby pomyśleć, że to zbyt przerażające dla kogoś w jego stanie, ale on wiedział, że stawianie czoła lękom to jedyny sposób, by je pokonać. Po skończonej walce zmienił scenariusz. Tym razem był w krainie wiecznych łowów, gdzie polował z plemieniem, kochał i żył jak oni. To była ucieczka, ale też forma terapii. Bohater wiedział, że jego metoda była nietypowa, ale działała. Choroba słabła, a on czuł się silniejszy. Nie wiedział, co przyniesie przyszłość, ale wierzył, że świat jest nim, a on jest światem. Wirtualna rzeczywistość, duchowość, filozofia – wszystko to było częścią jego walki o życie. I choć nie miał pewności, czy kiedykolwiek odnajdzie pełnię spokoju, wiedział jedno – nie podda się. Bo w grze, jak i w życiu, najważniejsze było stawianie czoła wyzwaniom krok po kroku, myśl po myśli.